Cześć moi drodzy, dzisiaj jedziemy na robotę polegającą na instalacji kotła na pelet. Troszkę bardziej trudną niż standardowy montaż. Dlaczego? Dlatego, że na budynku znajduje się eternit, czyli pokrycie dachu, potocznie zwane azbestem. Dlaczego jest to niebezpieczne? Dlatego, że przy, jeśli ten azbest sobie leży, to nie przeszkadza nikomu. Natomiast jeśli zaczniemy go ruszać, zdejmować, chodzić po nim, to mikrowłókna azbestu e, unoszą się razem z powietrzem oddychanym, trafiają do płuc, gdzie się otorbia, otorbiają i powstają w ten sposób nowotwory. Dlatego, żeby poradzić sobie z tym problemem, e, obeszliśmy jakby tą sytuację i wykonaliśmy zewnętrzny komin e, idący po elewacji budynku. E, jak zobaczycie, wygląda to bardzo estetycznie, bardzo ładnie i e, bezpiecznie przede wszystkim i dla ekipy wykonującej, i później dla użytkownika.